Pracownicy sekcji słonie i nosorożce. W tym momencie na spółkę z żyrafami jeździmy razem i ścinamy sobie gałęzie, ponieważ i my, i oni potrzebujemy tych gałęzi dość dużo, bo to jest podstawa naszych diet naszych zwierząt.
No właśnie, więc tak jak rozmawiałyśmy już wcześniej z Julką, opowiadałyśmy Wam, to taki opiekun słoni musi mieć bardzo dużo siły, bo też takie gałęzie trzeba pozrywać i przywieźć i później rozłożyć na wybiegu. A właśnie, to jak tutaj już dziewczyny spałaszują przysmaki i goście tutaj do nas wrócą pod scenę, to jeszcze popowiadamy może o tym, jak wygląda taki dzień pracy właśnie pracownika słoniarni.
My przychodzimy do pracy na 7:00, więc to jest jeszcze przed przyjściem pierwszych gości do zoo. I o, moment, bo chyba będzie Leon szedł, bo już się Bubcia odwróciła w jego stronę. Buba się odwróciła w stronę bramy, Leon będzie z tej bramy wychodził.
To ona już wie, że on będzie wychodził, prawda?
Tak, słonie mają bardzo dobry słuch i ona już zauważyła, że Leon zniknął ze swojego wybiegu i że zbliża się środkiem i bramy automatyczne, które mamy tam zamontowane, już się otwierają na jego przejście.
Bo właśnie jeśli chodzi o relacje naszych słoni,